Samorządy z subregionu łomżyńskiego województwa podlaskiego otrzymały pieniądze na inwestycje z Wojewódzkiego Funduszu Wsparcia Gmin i Powiatów. Fundusz powstał 2 lata temu. Dzięki niemu podlaskie gminy mogą realizować wiele potrzebnych inwestycji.
Samorządy potrzebują wsparcia odnośnie wkładów własnych do inwestycji różnego rodzaju i stąd też taki urodził się pomysł wsparcia, ale też jeszcze wcześniej w pandemii, bo tak naprawdę miało to służyć pomocy gminom w okresie pandemii, bo też samorządy miały trudności finansowe i tym sposobem ten wpisał się w kalendarz ten program i doskonale jest postrzegany w samorządach gminnych, powiatowych. No i chcieliśmy to kontynuować. W tym roku jest rekordowe wsparcie, blisko 60 milionów złotych. I dziś jest pierwszy etap, szczególnie mówię tu o subregionie łomżyńskim, gdzie ponad 18 milionów zostały przekazane dla 17 beneficjentów z tego subregionu. Za chwilę będzie drugi etap tego, podobna ilość wnioskujących, podobne kwoty w naszym subregionie, ale na terenie województwa to każda gmina, która zgłosiła jeden wniosek do wsparcia, otrzymała te wsparcie.
W tym roku 1,5 miliona złotych trafi do Łomży. Dzięki temu miasto będzie mogło kontynuować inwestycję przy szkole podstawowej nr 5.
Wsparcie na pewno jest potrzebne, tym bardziej w sytuacji, kiedy będziemy rozpisywać nowy przetarg na realizację tej niezwykle ważnej inwestycji dla naszego miasta. Tak jak wiemy, no, wykonawca zszedł nam z budowy, w związku z tym musi być rozpisany już kolejny przetarg. Oczywiście z wykonawcą będziemy też starać się o odszkodowanie, o kary umowne, ale te wsparcie na pewno będzie potrzebne, tym bardziej, że nie wiemy też, jakiej kwocie będzie nowa oferta. Mam nadzieję też, że uda nam się pozyskać kolejne dofinansowanie, bo aplikujemy w ramach Sportowej Polski o wsparcie na realizację tej inwestycji. Więc mam nadzieję, że ta kwota jeszcze będzie zwiększona, ale dzięki wsparciu tutaj zarządu województwa, pana marszałka i też zaangażowaniu pana marszałka Marka Olbrysia, te kwoty udaje nam się pozyskiwać, bo warto podkreślić, że jest to drugie wsparcie w ramach Funduszu Wsparcia Gmin i Powiatów.
Identyczną kwotę 1,5 miliona złotych otrzymało miasto Kolno. Środki przeznaczone zostaną na przebudowę istniejącego stadionu piłkarsko-lekkoatletycznego wraz z niezbędną infrastrukturą, na którym już od kilku miesięcy trwają prace budowlane.
Ich stan oceniamy na około 50% zaawansowania i przebiegają na razie z naszą myślą zgodnie z harmonogramem. Do tej pory został wybudowany budynek szatniowo-socjalno-sanitarny.
W budynku zostały ułożone wszystkie instalacje teletechniczne, wykonane zostały tynki i ułożone, wylane posadzki. Na zewnątrz zostały wykonane już trybuny, wszystkie prefabrykaty zostały ułożone, na których docelowo zostaną zamontowane siedziska pod przyszłe trybuny. Na zewnątrz wykonywana jest obecnie stabilizacja gruntu pod przyszłą bieżnię lekkoatletyczną i pod urządzenia lekkoatletyczne. Montowane jest odwodnienie liniowe, które posłuży do zbierania wód deszczowych, opadowych. Na zewnątrz bieżni montowane jest i właśnie ogrodzenie tej bieżni. Całość stadionu została ogrodzona nowym płotem. Na głównej płycie boiska zostały zamontowane już, ułożone w ziemi wszystkie urządzenia infrastruktury technicznej i aktualnie wykonywana jest i przygotowana jest do ułożenia warstwa ziemi urodzajnej, na której zostanie docelowo wysiana trawa.
Na przebudowę drogi powiatowej na odcinku Pieniążki Białaszewo i Białaszewo w ciągu drogi wojewódzkiej 668 powiat grajewski przeznaczy otrzymany 1 200 000 złotych.
Każdy grosz liczy się, a w tym momencie 1 200 000 chcemy spożytkować na bardzo ważną i strategiczną drogę, która w powiecie grajewskim łączy drogę wojewódzką z drogą krajową. I to dzisiaj pokazuje, że też partnerstwo przede wszystkim Urzędu Marszałkowskiego, jak i zarządu, ale również samorządu gminy Radziłów i gminy Grajewo, to zadanie będzie mogło być zrealizowane.
Bardzo prężnie rozwija się także gmina Kolno. Z tej edycji wsparcia województwa podlaskiego środki w wysokości 600 tysięcy złotych przeznaczone zostaną na budowę budynku magazynowego służącego na potrzeby działalności kulturalnej wsi Zabiele.
Wsparcie bardzo ważne, ponieważ dotyczy zwiększenia oferty funkcjonowania Centrum Kultury Gminy Kolno, jak również jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Od pewnego czasu borykamy się z problemami takimi magazynowymi, ponieważ w międzyczasie pozyskaliśmy, jeśli chodzi o jednostkę OSP, dość dużo sprzętu, nowego sprzętu, jak również Centrum Kultury Gminy Kolno pozyskało samochód, również inne rzeczy, które pozwalają na rozwijanie swojej oferty dla naszych mieszkańców, wobec czego palącą potrzebą było pobudowanie budynku, który będzie taką częścią magazynową. No i oczywiście doskonałym źródłem jest Fundusz Wsparcia Gmin i Powiatów, które funkcjonuje z inicjatywy obecnego zarządu Urzędu Marszałkowskiego.
Na ten cel nie mogliśmy pozyskać z innych źródeł, wobec czego to dofinansowanie jest tym samym szczególnie cenne, ponieważ bez niego podejrzewam, żebyśmy nie rozpoczynali tych inwestycji.
W powiecie kolneńskim natomiast remont drogi między miejscowościami Leman-Ksepki będzie możliwy dzięki wsparciu inwestycji kwotą 800 tysięcy złotych.
Była to bardzo zniszczona nawierzchnia, wymagała ciągłych remontów. Dzięki temu mieszkańcy będą mogli się cieszyć nową nawierzchnią w tych miejscowościach okolicznych. Myślę, że dzięki temu wsparciu z Urzędu Marszałkowskiego będziemy mogli tę inwestycję w tym roku zrealizować.
Burmistrz Nowogrodu zamierza przebudować drogi gminne prowadzące do skansenu Kurpiowskiego imienia Adama Chętnika. Na drugi etap tej inwestycji otrzymał 700 tysięcy złotych, a czek na okrągły 1 000 000 złotych odebrali starosta i wicestarosta powiatu łomżyńskiego. Środki przeznaczone będą na przebudowę i rozbudowę drogi powiatowej Rybaki-Drogoszewo.
Dzisiaj mamy tak, że każda inwestycja realizowana przez samorząd, budżet takiej inwestycji składa się z kilku różnych pozycji, ze środków pochodzących z różnych źródeł. Dobrze, że mamy Fundusz Wsparcia Samorządów Województwa Podlaskiego, dzięki którym możemy te budżety w jakiś sposób zamykać. Inwestycja, którą będziemy realizowali przy udziale tych środków pochodzących od Zarządu Województwa Podlaskiego, to jest modernizacja drogi powiatowej na terenie gminy Miastkowo, Drogoszewo-Rybaki. Droga ta w 2021 roku z gruntowej została przygotowana pod nawierzchnię bitumiczną, czyli jest w tej chwili o nawierzchni żwirowej, ale o konstrukcji właśnie pozwalającej na położenie masy. W ciągu tej drogi znajdują się dwa obiekty mostowe na rzece Róż, które zostały przybudowane z udziałem, z pomocą wojsk inżynieryjno-mostowych z Chełmna, czyli wojskowi przebudowali te obiekty mostowe z powierzonych przez nas materiałów. Sama droga również była przebudowywana ze wsparciem środków finansowych z lasów państwowych. Także z tak wielu różnych źródeł pomoc finansowa, również pomoc taka bezpośrednio techniczna i dzięki temu powstają drogi.
Przypomnijmy, Fundusz Wsparcia Gmin i Powiatów to autorska inicjatywa samorządu województwa. Jego pierwsza edycja miała miejsce w 2021 roku. Wtedy skorzystało z niej 40 samorządów, realizując m.in. remonty i przebudowy dróg, modernizację szkół, termomodernizację budynków, tworzenie miejsc pamięci, odrestaurowywanie zabytków czy budowę miejsc do rekreacji. Dotacje wyniosły wtedy 22 miliony złotych. Ze względu na dużą popularność tej formy wsparcia po raz kolejny w 2022 roku sejmik zarezerwował w budżecie pieniądze na ten cel. I tak jak w tym roku okazał się niewystarczający. Radni przyznali więc pomoc aż dwukrotnie, łącznie blisko 29 milionów złotych otrzymało wtedy 45 gmin i powiatów. Budżet tegorocznej edycji to 39 milionów złotych. Pomoc uzyska 58 samorządów.